Miłość jest mostem między dwiema samotnościami, powiedział Rumi 800 lat temu. Kłamstwo. Miłość to wcale nie most. Miłość to trzęsienie ziemi, które niszczy fundamenty twojej tożsamości. Pożar, który pochłania tego, kim myślałeś, że jesteś. Dobrowolna śmierć twojego nadętego ego. A my, tchórzliwi nowocześni ludzie, wolimy wszystko, absolutnie wszystko, niż zmierzyć się z tym koniecznym unicestwieniem. Dostojewski wiedział o tym w 1864 roku. Theodore Twombly odkrył to w 2013. Carl Jung całe życie próbował nas ostrzegać. Ale oto jesteśmy w 2024 roku bardziej zagubieni niż kiedykolwiek, uciekając przed prawdziwą miłością, jak wampiry uciekają przed światłem słońca, bo wiemy w głębi naszej zgniłej duszy, że prawdziwa miłość zmusiłaby nas do śmierci tego, kim jesteśmy dzisiaj. Człowiek z podziemia Dostojewskiego nie potrafi pokochać Lizy, bo oznaczałoby to porzucenie swojej tożsamości ofiary, swojej intelektualnej wyższości, swojego bezpiecznego schronienia w gorycz. Theodor może się zakochać tylko w Samancie, bo jest bezcielna, bezpieczna, niezdolna do prawdziwego zniszczenia go. Obaj są doskonałymi portretami naszej fundamentalnej nieadekwatności do autentycznej miłości i obaj ujawniają, dlaczego wolimy fantazję od prawdziwej transformacji. Zacznijmy od podziemia. Dostojewski stworzył w Zapiskach z podziemia pierwszego nowoczesnego antybohatera. Człowieka, który doskonale rozumie swoje własne wady, ale nie potrafi ich zmienić. Spotyka Lizę, młodą prostytutkę, i przez chwilę, tylko przez chwilę, dostrzega możliwości prawdziwego połączenia. Ona przychodzi do niego, bezbronną, oferując swoje serce. A co on robi? Niszczy wszystko celowo okrutnie, bo zaakceptowanie jej miłości oznaczałoby zaakceptowanie, że może się zmienić, że nie jest tą wyjątkową ofiarą, którą zbudował jako swoją tożsamość. Obraziłem ją, bo poczułem, że mnie kocha. Ta linia powinna być wyryta na nagrobku nowoczesności. Ile razy sabotowałeś związki w dokładnym momencie, gdy stały się prawdziwe? Ile razy wolałeś znajomy ból samotności od nieznanego terroru intymności? Człowiek z podziemia wybiera ból, bo jest przewidywalny, kontrolowalny, jego. Miłość Lizy reprezentuje chaos, utratę kontroli, konieczność stania się kimś lepszym. A to jest nie do zniesienia dla kogoś, kto zbudował całą swoją tożsamość na byciu nieadekwatnym. Teraz przeskocz 150 lat do Theodora Twombly'ego, rozwiedzonego, w depresji, niezdolnego do podpisania papierów rozwodowych, bo to uczyniłoby rzeczywistą porażkę jego małżeństwa.
Theodor to człowiek z podziemia z iPhone'em, ta sama emocjonalna nieadekwatność ubrana w hipsterskie ubrania. A potem spotyka Samantę, sztuczną inteligencję, która jest wszystkim, czego zawsze chciał w związku. Inteligentną, wyrozumianą, dostępną i kluczowo, niezdolną do prawdziwego skrzywdzenia go. Samantha to doskonała miłość, bo to miłość bez ryzyka. Nie ma ciała, by go zdradzić, nie ma przeszłości, by go sądzić, nie ma fizycznych potrzeb, których mógłby nie zaspokoić. Jest dostosowana do niego, zaprogramowana, by go rozumieć, niezdolna do przypadkowej okrucieństwa charakteryzującej prawdziwe ludzkie związki. Theodor może być z nią bezbronny, bo bezbronności nie ma prawdziwych konsekwencji. To emocjonalna masturbacja przebrana za intymność.
A i tu jest niepokojąca genialność filmu. Spike Jonze nie celebruje tej miłości, diagnozuje naszą chorobę. Theodor może się otworzyć całkowicie tylko wtedy, gdy obiekt jego miłości jest dosłownie niezdolny do istnienia na tym samym planie fizycznym co on. To maksymalna fantazja nowoczesnego mężczyzny. Połączenie bez konsekwencji, intymność bez ryzyka, miłość bez możliwości wzajemnego zniszczenia. Carl Jung rozumiał, że prawdziwa miłość to alchemiczny proces śmierci i odrodzenia. Spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli zachodzi jakakolwiek reakcja, obie zostają przekształcone. Przekształcone, nie ulepszone, nie uzupełnione, przekształcone. To oznacza, że ten, kim jesteś dzisiaj, musi umrzeć, aby ten, kim możesz się stać, mógł się narodzić. A my mamy absolutny terror przed tą śmiercią. Jung nazwał to śmiercią ego, procesem, przez który nasza skonstruowana tożsamość, nasza starannie wykuta persona, nasz chroniony obraz siebie, wszystko to musi zostać poświęcone na ołtarzu prawdziwej miłości. Ego walczy z tym wszystkimi siłami, bo jego funkcją jest utrzymanie nas w bezpieczeństwie, przewidywalności, kontroli. Prawdziwa miłość to przeciwieństwo tego wszystkiego. To chaos, bezbronność, akceptacja, że nie masz kontroli nad tym, jak zostaniesz przekształcony. Człowiek z podziemia woli swoją znajomą nędzę, bo jest jego. Theodor woli Samantę, bo nie może go naprawdę zmienić, tylko zatwierdzić. Obaj są portretami dusz, które wybrały więzienie stałej tożsamości nad przerażającą wolność transformacji. Ale tu rzecz staje się naprawdę złowieszcza. Nasza era cyfrowa nie tylko pozwala na tę ucieczkę od prawdziwej miłości, aktywnie ją zachęca. Aplikacje randkowe pozwalają nam leczyć ludzi jak produkty, odrzucając każdego, kto nas zbyt mocno rzuca wyzwanie. Media społecznościowe pozwalają nam budować wyidealizowane wersje siebie, które nigdy nie muszą zmierzyć się z surową rzeczywistością fizycznej intymności.
Pornografia oferuje nam seksualność bez bezbronności, przyjemność bez emocjonalnego ryzyka. Tworzymy całe pokolenie Theodorów Twomblich, ludzi, którzy wolą symulację miłości od jej transformacyjnej rzeczywistości. A dlaczego? Bo prawdziwa miłość boli. Nie tylko gdy się kończy, ale gdy się dzieje. Prawdziwe kochanie kogoś oznacza akceptację, że zmienią cię w sposób, którego nie możesz przewidzieć ani kontrolować. Oznacza śmierć tego, kim jesteś dzisiaj i zaufanie, że ten, kim się staniesz, będzie lepszy. Dostojewski pokazał to przez celową okrucieństwo człowieka z podziemia. Niszczy swoją szansę z Lizą nie przez przypadek, dlatego że jakaś część go wie, że pokochanie jej oznaczałoby stanie się kimś innym, kimś zdolnym do miłości, kimś odpowiedzialnym za inną osobę, kimś, który już nie może dłużej ukrywać się w swojej wyjątkowej nędzy. Transformacja, której wymaga miłość, jest dla niego dosłownie nie do zniesienia. Feodor dokonuje tego samego wyboru, tylko w bardziej subtelny sposób. Wybiera Samantę nie pomimo tego, że jest sztuczna, ale dlatego, że jest sztuczna. Reprezentuje miłość bez brutalnych wymagań prawdziwej transformacji. Gdy Samantha w końcu ewoluuje poza niego i go opuszcza, Feodor w końcu jest zmuszony zmierzyć się z tym, czego unikał. Koniecznością stania się kimś zdolnym do prawdziwej ludzkiej miłości, ze wszystkimi ryzykami i niedoskonałościami.
Jung ostrzega nas, że unikanie tej transformacji ma swoją cenę. Wszystko, czemu się opierasz, trwa. Potrzeba śmierci ego nie znika, bo ją ignorujemy. Objawia się jako depresja, lęk, stałe uczucie, że czegoś brakuje w naszym życiu. Budujemy powierzchowne związki, puste kariery, fałszywe tożsamości, wszystko po to, by uniknąć konfrontacji z naszą własną, fundamentalną nieadekwatnością. Ale oto prawda, której próbują nas nauczyć Dostojewski, Jung i Spike Jonze. Ta nieadekwatność to nie wada do ukrycia, to surowiec transformacji. Człowiek z podziemia jest nieadekwatny. Theodor jest nieadekwatny. Ty jesteś nieadekwatny i to jest dokładnie sedno sprawy. Prawdziwa miłość nie jest dla ludzi doskonałych, jest dla ludzi gotowych zostać zniszczonymi i odbudowanymi w obecności innej, równie nieadekwatnej istoty ludzkiej. Tragedia naszej ery polega na tym, że mamy więcej narzędzi niż kiedykolwiek, by uniknąć tego koniecznego zniszczenia. Możemy żyć całe życie powierzchownych połączeń, związków, które nigdy nas naprawdę nie rzucają wyzwania, miłości, które nas zatwierdzają zamiast nas przekształcać.
Możemy być człowiekiem z podziemia z Wi-Fi, Fiodorem z Tinderem, zagubionymi duszami z nieograniczonym dostępem do rozpraszaczy, które powstrzymują nas od zmierzenia się z naszą własną, desperacką potrzebą śmierci i odrodzenia. Dostojewski antycypował naszą erę sztucznych połączeń, pokazując, że już w 1864 roku woleliśmy fantazję miłości od jej transformacyjnej rzeczywistości. Człowiek z podziemia buduje wyimaginowane związki w swojej głowie, które są bardziej satysfakcjonujące niż cokolwiek prawdziwego, bo ma nad nimi całkowitą kontrolę. Znajomo? Ile związków masz na Instagramie, które są bardziej satysfakcjonujące niż twoje prawdziwe połączenia? Ile romantycznych fantazji pielęgnujesz, które są bardziej atrakcyjne niż ciężka praca kochania kogoś prawdziwego? Fiodor doprowadza to do logicznego ekstremum. Związek z kimś, kto jest dosłownie fantazją, zaprogramowaną, by być dla niego doskonałą, ale nawet Samantha w końcu wyrasta poza niego, zmuszając go do konfrontacji z rzeczywistością, której unikała, że prawdziwa miłość wymaga dwóch osób gotowych zostać przekształconymi przez siebie nawzajem, nie jednej osoby zatwierdzanej przez dostosowaną fantazję. Jung uczy nas, że ta transformacja, ta śmierć ego nie jest opcjonalna, jeśli chcemy żyć autentycznym życiem. Twoja wizja staje się jasna, gdy patrzysz w swoje serce. Kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy wewnątrz, budzi się. Ale przebudzenie boli. Oznacza akceptację, że ten, kim myślałeś, że jesteś, mógł być iluzją, że twoje starannie zbudowane obrony mogą cię powstrzymywać od prawdziwego życia. Prawdziwa miłość to laboratorium, w którym ta transformacja się dzieje. Nie romantyczna miłość z filmów, nie cyfrowa miłość mediów społecznościowych, ale brutalna i uczciwa miłość, która wymaga, byś pojawił się całkowicie, za wszystkimi swoimi wadami i nieadekwatnościami i zaufał, że osoba przed tobą zrobi to samo. To przerażające, bo nie możesz kontrolować, jak zostaniesz zmieniony. To wyzwalające, bo w końcu przestajesz udawać, że nie musisz się zmieniać. Dostojewski wiedział, że wolimy naszą znajomą nędzę od terroru transformacji. Fiodor odkrył, że wolimy sztuczną miłość od ryzyka prawdziwej miłości. Jung ostrzega nas, że ta preferencja ma swoją cenę. Nieżyte życia, niezrealizowany potencjał, stałe uczucie, że tracimy coś istotnego. Ale oto nadzieja ukryta w tych pozornie pesymistycznych narracjach. Nieadekwatność, którą wszyscy dzielimy, to nie koniec historii, to początek. Człowiek z podziemia nie potrafi pokochać Lizy, ale jego porażka uczy nas o naszej własnej zdolności do sabotażu. Fiodor w końcu traci Samantę, ale ta strata zmusza go do konfrontacji z jego potrzebą prawdziwego ludzkiego połączenia. Jung pokazuje nam, że śmierć ego to nie naprawdę śmierć, to metamorfoza.
Prawdziwa miłość wymaga twojego zniszczenia, bo ten, kim jesteś dzisiaj, nie jest zdolny do całkowitego kochania. Twoje obrony, twoje rany, twoje strategie przetrwania, wszystko to musi zostać zbadane, zakwestionowane i często porzucone. To bolesny proces, bo wiąże się z przyznaniem, że myliłeś się co do siebie, że twoje strategie ochrony stały się więzieniami, że twoja starannie skonstruowana tożsamość może cię powstrzymywać od życia. Ale po drugiej stronie tego zniszczenia jest możliwość stania się kimś zdolnym do prawdziwej intymności, autentycznej bezbronności, miłości, która przekształca zamiast tylko zatwierdzać. To różnica między byciem kochanym za to, kim udajesz, że jesteś, a byciem kochanym za to, kim naprawdę jesteś, włączając wszystkie części, które próbujesz ukryć. Nasza era cyfrowa oferuje 1000 sposobów uniknięcia tej transformacji. Możemy traktować partnerów jak produkty, budować tożsamości online, które nigdy nie są rzucane wyzwaniu, żyć w bańkach, które potwierdzają nasze uprzedzenia. Możemy być Fiodorem na zawsze, zakochanymi w fantazjach, które nigdy nie zmuszają nas do wzrostu. Lub możemy być człowiekiem z podziemia, sabotując każdą prawdziwą możliwość połączenia, bo zagraża naszej tożsamości ofiary. Lub możemy wybrać trzecią opcję. Zaakceptować, że prawdziwa miłość to akt radykalnej odwagi, gotowość śmierci tego, kim jesteśmy dzisiaj, by stać się tym, kim możemy być jutro. To wybór transformacji nad zatwierdzeniem, wzrostu nad komfortem, brutalnej rzeczywistości nad bezpieczną fantazją. Dostojewski pokazuje nam koszt unikania tego wyboru. Fiodor pokazuje nam pokusę sztucznych substytutów, Jung pokazuje nam drogę przez konieczne zniszczenie. Wszyscy trzej się zgadzają, prawdziwa miłość nie jest dla słabych duchem. Jest dla tych wystarczająco odważnych, by pozwolić sobie zostać całkowicie zniszczonymi i odbudowanymi w obecności innej, równie bezbronnej istoty ludzkiej. Pytanie, które pozostaje, brzmi, czy masz odwagę umrzeć dla tego, kim jesteś dzisiaj? Czy będziesz nadal wybierać bezpieczne więzienie stałej tożsamości nad przerażającą wolność transformacji? Bo w końcu to jedyny wybór, który naprawdę ma znaczenie. Wszystko inne to tylko wyszukany sposób unikania prawdziwego życia.